Siema. Witam Państwa z chyba najbardziej prestiżowego dzisiaj miejsca w Katowicach, czyli z katowickiej strefy kultury. Za mną główny bohater tego krótkiego materiału, NOSPR. Przede mną nowe, ogromne K T W jeden, K T W dwa. No już spodek na nikim nie robi wrażenia w takiej sytuacji. Tu centrum kongresowe. Tu zaś się budują nowe mieszkalne. Ludzie złoci. No ta okolica, tak jak mówię, to jest chyba miejsce w Katowicach, które się najwyraźniej i najnamacalniej zmienia. I są drzewka, to nikt nie może zarzucić, że betonoza. A korzystając z tego, że dzisiaj w końcu jest po tych obrzydliwych deszczach pierwszy dzień jakiejś przyzwoitej pogody, chciałem wam powiedzieć parę takich może ciekawostek, których nie dowiecie się nigdzie indziej. Chyba że przeczytacie na Wikipedii. O właśnie, NOSPRze. Tu właśnie za mną znajduje się siedziba NOSPR-u, czyli Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia. O, budynek, który jak na takie monstrum to powstał bardzo szybko. Zbudowanie go zajęło tylko dwa lata. E, zaczęto w dwa tysiące dwunastym, a w sierpniu dwa tysiące czternastego już był skończony. No ale co jest takiego w nim super? No, oprócz y, oczywistych rzeczy. To jest największy w całej Polsce kompleks nagraniowo-koncertowy i jeżeli chodzi o akustykę i udostępniane przez tę budowlę możliwości, to jeden z najlepszych na świecie, który przez lata otrzymał bardzo dużo różnych prestiżowych nagród, zaprojektowany przez architekta pana Tomasza Koniora. No i oczywiście architektura tego budynku, jak możecie się domyślić, nieprzypadkowo nawiązuje do przemysłowej zabudowy górnośląskiej. Zresztą sam ten budynek stanął na Holzplacu, czyli placu drzewnym od kopalni Katowice, leżącej tu zaraz obok, z której jest zrobione Muzeum Śląskie. I to jest właśnie to, co mnie zainteresowało najbardziej, bo to, że to jest prestiżowy budynek, że tu artyści, tu występowali prestiżowi artyści z całego świata, że tu akustyka topowa na świecie, że tu certyfikaty, że tu nagrody, że tu piękna, piękne sale koncertowe w środku. To wszystko prawda. Ale co się okazuje? To zostało tak zaprojektowane, żeby nawiązywało jednocześnie i do muzyki, i do właśnie e, przemysłowej architektury, przemysłowych osiedli na Górnym Śląsku, między innymi tutaj do pobliskiego na przykład Nikiszowca. I tu oczywiście główne skrzypce gra tradycyjny na Górnym Śląsku budulec wszystkich budynków przemysłowych czerwona, piękna cegła. I to nie jest żaden substytut, nie są żadne płytki udające cegłę, tylko prawdziwa cegła i to uwaga, na tym polega cały wic, nie byle jaka. Do zbudowania elewacji tego gmachu użyto sześćset jedenaście tysięcy cegieł i cegły te zostały specjalnie zamówione i wyprodukowane, wypalone w zabytkowej cegielni w miejscowości Patoka. To jest taka wioska e, niedaleko Lublińca. I zostały wypalone, o ile dobrze wyczytałem, w piecu Hoffman z roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego. Także tu nie dość, że jest nawiązanie w formie, to jeszcze jest autentyczny, historyczny, prawdziwy górnośląski budulec. Jakbyśmy to porównali do naszego ulubionego trunku, czyli piwa, można powiedzieć, to jest budowla kraftowa, rzemieślnicza. I widzicie, z tej strony, kiedy pada światło i te wewnętrzne strony tych, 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 tych elementów podzielonych są podświetlone, robi to taki efekt trochę jak czerwone ramy okienne na osiedlach robotniczych w familokach, które były bardzo często malowane właśnie albo na czerwono, albo na zielono. Także o ile ja często narzekam na nowoczesną architekturę, że to takie kloce e, bez duszy w porównaniu do starych budowli, to to, to jest naprawdę przemyślana budowla. I do tego dobrze wpasowująca się w okolice, bo naprawdę jakbyśmy się tutaj cofnęli piętnaście lat temu, no to co, resztki tam po kopalni Katowice, tutaj po prostu jakieś nieużytki. A dziś trzeba przyznać, że no naprawdę to robi wrażenie. Taką ciekawostkę, jak się wie, to też daje taką fajną perspektywę. Trochę inaczej, trochę inaczej się na taki budynek patrzy, jak się wie, że tutaj te nawiązania, te motywiki, to wszystko było przemyślane, nowoczesne, ale jednak bardzo głęboko osadzone w historii, w tradycji górnośląskiej i ja myślę, że to jest super. I to tyle ode mnie. Jakbyście mieli kiedyś okazję być tutaj w okolicy, to na pewno warto sobie ten budynek obejrzeć i od zewnątrz. No a że warto w środku być i wybrać się na jakiś, prawda, koncert, posłuchać tego, doświadczyć tej akustyki, to już chyba nikomu mówić nie trzeba. To jest tak głupio się przyznać, ale tam w środku jeszcze nie byłem. Ale liczę, że w końcu się uda. A i w ogóle to teraz tam w budynku NOSPR-u kręcą jakiś dość znany ponoć y, Apple'owy serial. Ale jestem mało serialowy, ale może ten obejrzę. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Możecie zostawić jakąś łapkę w górę, że dzięki Niklausowi nie musicie otwierać Wikipedii i z niej czytać, bo on już wam opowiedział, co tam jest.